No, takim właśnie płyniemy. To jest nasz bliźniak. Tak jak Heweliusz miał bliźniaka. <laughs>
Jezu, my mamy La Supreme, czy Supreme, jakoś tak.
Ale taki sam jest.
No, taki sam, identyczny.
No i właśnie takim, jak widzicie, to my na takim jesteśmy. No i o, tutaj go dopychają, bo on właśnie parkuje. I przez tą furtę w tym promu Estonia się urwała i zatonęło 900 osób. Właśnie o. Przez tą furtę.
Ale największa katastrofa była II wojnie światowej, czy II wojnie.
No tak, to ten Helwig.
Jakiś tam.
No. Tak, tak. No ale nieważne, <laughs> my płyniemy.
To jest fajna fucha. Dobijanie statku tym małym statkiem.
No ja nie wiem, czy taka fajna, to jest odpowiedzialność.
Ten sprzęt też dobija.
Co ty?
To co najwyżej utoną.
No tak. <laughs>
<laughs> Jak ja mówię w AfD. <laughs> Można ich zastrzelić albo zagazować.
Oceniasz prom?
Płyniemy już.
Jak oceniasz? Płyniemy, no.
Wiesz co? Czytałem opinię, że to tam strasznie stary statek i w ogóle i zaniedbany, i że fatalnie, ale uważam tak, no nie jest najświeższy, ale też nie wygląda jakoś bardzo źle. No wiecie, jest winda.
Głupoty gadałeś. Jest lepszy niż ten, co płynęliśmy do Sztokholmu chyba.
Nie, chyba nie.
Nie?
Tam jest starszy, czuć, że on już ma takie, no też po tych meblach, on widzisz, takie są już rzeczy troszkę zużyte, ale naprawdę spoko wygląda, no.
Tak? Mi się podoba. Fajny prom. I jest choinka.
Ładnie. Jest choineczka, jest też meczet, jakbyście chcieli się pomodlić na kolankach.
No już.
No, to jest taki główny hol statku. Tam na górze jest sala zabaw dla dzieci i restauracyjka. Wszystko ładne, nowoczesne, dużo ludzi.
Ciekawe, czy jest wystarczająca ilość szalup dla wszystkich i czy policzyli wszystkich.
Na pewno nie, bo maksymalna pojemność tego statku to prawie 3000 osób.
3000 osób?
Mhm.
No to musi być tyle szalup.
Nie ma, nie ma.